Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. pierwszego stycznia czyta Iwonna Teresa. Matka Stworzyciela. Ten tytuł bardziej niż wszystkie inne powinien wydać się nam niemożliwy do przyznania jakiejkolwiek stworzonej istocie. Na pierwszy rzut oka skłonni bylibyśmy twierdzić, że wprowadza on całkowity zamęt do naszych podstawowych pojęć o Stwórcy i stworzeniu, o wiekuistym i o tym, co doczesne, o autonomicznym i o tym, co należne. A jednak głębsze rozważenie sprawy prowadzi nas do przyjęcia wniosku, iż nie możemy odmówić Maryi tego tytułu, nie negując boskiego wcielenia, czyli wielkiej podstawowej prawdy objawionej, że Bóg stał się człowiekiem. Przejawiło się to w pierwszych wiekach Kościoła. Chrześcijanie przyzwyczaili się od początku do nazywania Najświętszej Panny Matką Boga. Rozumieli bowiem, że nie można odmówić jej tego tytułu bez jednoczesnego zaprzeczenia słowom świętego Jana: Słowo, czyli Bóg Syn, stał się ciałem. I niedługo potem uznano za konieczne oznajmić uroczyście tę prawdę głosem powszechnego soboru Kościoła. Na skutek bowiem niechęci, jaką ludzie żywią wobec tajemnicy, pojawiło się błędne wyobrażenie, że nasz Pan w rzeczywistości nie był Bogiem, lecz człowiekiem różniącym się od nas tylko tym, że Bóg w nim mieszkał, tak jak mieszka we wszystkich dobrych ludziach, ale w wyższym stopniu, tak jak Duch Święty przebywał w aniołach i prorokach, niby w jakiejś świątyni, albo jak nasz Pan obecnie przebywa w tabernakulum w Kościele. Wtedy biskupi i wierni wyznawcy nie widzieli innego sposobu powstrzymania tego fałszywego, błędnego wyobrażenia, jak przez wyraźne ogłoszenie jako atrybutu wiary, iż Maryja jest Matką Boga, nie człowieka tylko, ale i Boga. Od owego czasu tytuł określający Maryję jako Matkę Boga stał się w Kościele tym, co nazywamy dogmatem, czyli artykułem wiary.
To jednak prowadzi nas do szerszego ujęcia tego problemu. Czy nadanie Maryi tego tytułu jest czymś bardziej zdumiewającym niż nauka głosząca, że Bóg, nie przestając być Bogiem, stał się człowiekiem? Czyż to, że Maryja jest matką Boga, jest bardziej tajemnicze niż to, że Bóg człowiekiem się stał? A to drugie przecież jest, jak mówiłem, podstawową prawdą objawienia zaświadczoną przez proroków, ewangelistów i apostołów w całym Piśmie Świętym. I cóż może być bardziej krzepiące i radosne niż cudowne obietnice wynikające z owej prawdy, że Maryja jest Matką Boga. Ten wielki cud, że stajemy się braćmi naszego Boga, że jeśli będziemy żyli dobrze i umrzemy w łasce Bożej, to wszystkich nas zabierze Bóg wcielony do owego miejsca, gdzie przybywają aniołowie, że nasze ciała powstaną z prochu i będą wzięte do nieba, że będziemy rzeczywiście zjednoczeni z Bogiem, że będziemy uczestnikami natury boskiej, że każdy z nas z duszą i ciałem pogrąży się w otchłani chwały, która otacza Wszechmocnego, że będziemy Go oglądali i dzielili Jego szczęśliwość zgodnie ze słowami: bo kto czyni wolę mojego Ojca, który jest w niebie, ten jest moim bratem, siostrą i matką. Matka Maryja, Matka Jezusa, Święta Boża Rodzicielka. Skoro pojmujemy wiarą tę wielką podstawową prawdę, że Maryja jest Matką Boga, zaraz jak w orszaku pojawiają się inne prawdy, a jedną z nich jest to, że była ona wolna od zwykłego losu śmiertelników, którym jest nie tylko umrzeć, ale powrócić jako ziemia do ziemi, popiół do popiołu, proch do prochu. Umrzeć musiała i umarła, tak jak i jej boski Syn umarł.
bo był człowiekiem, ale różne dane przekonały świętych autorów, że chociaż jej ciało było na pewien czas oddzielone od duszy i przeznaczone do spoczęcia w grobie, jednak nie pozostało tam, lecz zostało szybko zjednoczone na powrót z jej duszą i podźwignięte przez naszego Pana do nowego, wiecznego życia niebiańskiej chwały. A oto najoczywistszy powód skłaniający do takiego mniemania. Skoro inni służebnicy Boga bywali podźwigani z grobu mocą Bożą, trudno przypuścić, żeby nasz Pan udzielił takiego przywileju komukolwiek innemu, a nie udzielił go swej własnej matce. Święty Mateusz opowiada, że po śmierci Pana Jezusa na krzyżu groby się otworzyły i wiele ciał świętych, którzy pomarli, powstało i wyszedłszy z grobów po Jego zmartwychwstaniu, weszli do miasta świętego i ukazali się wielu. Święty Mateusz mówi o wielu ciałach świętych, czyli świątobliwych proroków, kapłanów i królów czasów dawnych, które powstały z grobów jako zapowiedź dnia ostatecznego. Czy da się pomyśleć, że Abraham albo Dawid, albo Izajasz, albo Ezechiasz mogli dostąpić takiej łaski, a matka samego Boga jej nie dostąpiła? Czyż od miłości swego Syna nie miała prawa domagać się, aby nie odmówił jej tego, czego innym udzielił? Czyż nie była mu bliższa od największych nawet świętych, jacy żyli przed nią? Czy było możliwe, żeby w stosunku do nich nastąpił wyłom w prawie grobu, a w stosunku do niej nie? Przeto z ufnością mówimy, że nasz Pan, który przez swą mękę uchronił ją od grzechu i skutków grzechu, nie omieszkał również zlać pełni zasług owej męki na jej ciało, tak samo jak na jej duszę. Któż ocenić może świętość i doskonałość tej, która wybrana została na Matkę Chrystusa? Jeśli temu, kto ma, będzie jeszcze więcej dane, a świętość i błogosławieństwo Boże idą w parze, jak powiedziano nam wyraźnie, jakaż musiała być transcendentna czystość Matki Chrystusa.
Tej, którą Stwórczy Duch raczył cudowną obecnością swoją ocienić. Jakież musiały być jej zalety, skoro została wybrana na jedyną bliską krewną ziemską Syna Bożego, jedyną istotę, która z racji prawa natury był on obowiązany czcić, jedyną, która miała go piastować i wychowywać, pouczać go dzień za dniem, gdy w mądrości i w sile wzrastał. Rozważanie to prowadzi nas jeszcze wyżej, jeśli tylko będziemy mieli odwagę pójść tą drogą, bo zastanówcie się, czym w istocie był ów uświęcony stan ludzkiej natury, z którego Bóg ukształtował swego bezgrzesznego Syna, jeśli wiemy, że przecież co rodzi się z ciała, jest ciałem i że nie można wydobyć niczego czystego z tego, co jest nieczyste. Nic nie jest tak sposobne do utwierdzenia w naszych umysłach przekonania, że Chrystus jest rzeczywiście uczestnikiem naszej natury i pod każdym względem oprócz grzechu człowiekiem, jak łączenie Jego postaci z myślą o niej, przez którą stał się naszym bratem. Jezu, Maryjo, kocham Was. Ratujcie dusze. Amen.